Wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy na ciężki teren i wiedzieliśmy o tym, że drużyna z Suwałk gra bardzo dobrze w piłkę i tak rozmawialiśmy nawet przed meczem tutaj z trenerem. Uważam, że to jest jedna z lepszych drużyn w trzeciej lidze. Myślę, co do meczu, straciliśmy bramkę po takim splocie niepotrzebnych sytuacji, gdzie były 2 czy 3 błędy, w przerwie oglądaliśmy. Ale chciałem pochwalić drużynę, bo zareagowała prawidłowo i dobrze. Dążyliśmy cały czas do tego, żeby tutaj wywieźć 3 punkty. Brakowało nam w pierwszej połowie konkretów, a stwarzaliśmy sobie też tę sytuację. A w drugiej, gdy strzeliliśmy bramkę na 2-1, myślę, że znów popełniliśmy trochę błąd, że cofnęliśmy się do własnej bramki i to było spowodowane tym, że drużyna Wigier stwarzała sobie też sytuację. Ale tak jak mówię, cieszymy się ze zwycięstwa na bardzo trudnym terenie.
Gratulacje, trenerze, dziękuję za miłe słowa. No inaczej wyobrażaliśmy sobie dzisiejszy mecz. Liczyliśmy na to, że tym meczem będziemy w stanie gonić czołówkę, która pogubiła dzisiaj punkty i takie było nastawienie przed meczem. Całościowo uważam, że za nami dobre spotkanie pod kątem kreowania sytuacji i tyle, ile mieliśmy możliwości w polu karnym Warty. Uważam, że powinniśmy zamienić to na bramki i wtedy te nastroje w naszej szatni byłyby nieco inne. Aczkolwiek no, szacun dla zawodników za to, że do końca bardzo starali się o to, żeby ten wynik dogonić, że w tej końcówce byli w stanie kreować wiele sytuacji, że udało się zepchnąć Wartę do głębokiej defensywy i z tego gdzieś tam dochodziliśmy do okazji. No, dzisiaj te szczęście w ostatecznym rozrachunku się do nas nie uśmiechnęło. Zabrakło tej kropki nad i, żeby zamienić którą okazję na gola. Oczywiście na pewno będziemy analizować te stracone bramki. Są to akcje, które na pewno można wybronić, są to akcje, które na pewno można wyeliminować, żeby takich bramek nie tracić, zwłaszcza tutaj u siebie, gdzie dobrze nam się gra na własnym stadionie, gdzie kibice nas fajnie, fajnie dopingują. Dzisiaj też stawili się w fajnym gronie i czuć było to, że zależy im na tym, żeby pomóc drużynie. Cóż, no, musimy się szybciutko pozbierać. Ja wiem, że w tej szatni, którą mam, drzemie olbrzymi potencjał i jestem przekonany do tego, że będziemy walczyć o to, żeby te ostatnie trzy mecze punktować i żeby w dobrych nastrojach kończyć ten miesiąc. Musimy się teraz dobrze przygotować do świtu. Potem mamy Jagę u siebie, więc z tego miejsca też chcę zaprosić na kibiców, żeby nas wspierali w tym ostatnim meczu w tym roku w Suwałkach. No jedziemy do Ząbek po 3 punkty.
Dziękujemy bardzo. Panowie, prosimy o pytania.
A propos szatni, panie trenerze, nie było Bartka Górzewskiego i Filipa Michałowskiego. Jakie przyczyny?
No Bartek Górzewski pauzował za czwarty żółtą kartkę, a Filip Michałowski niestety zmaga się z przeziębieniem i nie był w stanie trenować na 100% w tym tygodniu i fizycznie czuł się słabo i niestety dzisiaj nie mógł być w kadrze meczowej, ale na pewno przymierzaliśmy go do tego, żeby zagrał w pierwszym składzie. Niestety problemy zdrowotne.
Mocny żal, no bo potraciły punkty i Łomża, i Ząbkovia. Tu mogliśmy dojść w Wartę na 4 punkty, tracimy już 10, tak?
Taki był cel, żeby doskoczyć do Warty Sieradz na 4 punkty i żeby ta czołówka była blisko. Mecze się tak fajnie poukładały, oglądaliśmy w trakcie dnia i wszystko szło po naszej myśli, jednak no, ten najważniejszy mecz, od którego tak naprawdę zależało, nie poszedł po naszej myśli i dzisiaj niestety zeszliśmy z boiska pokonani.